Harcerze do Wenecji. Wyścig o szable Hubala. Promujmy się z głową. To jest raport Telewizji Skaut. Katarzyna Skowronek. Zobaczcie, co na dzisiaj przygotowali dla Was nasi reporterzy. Karnawał wenecki, gry terenowe, jarmark kulturowy i nocne gry dla zastępowych. Harcerze z hufca Z H P Warszawa-Żoliborz kolejny raz przenieśli się do innego państwa, by tam zorganizować swój zlot. Tym razem wszyscy poznawali Włochy, a wśród nich nasz reporter Maciek Król.
Nasze spotkanie ze słoneczną Italią zaczyna się w strugach deszczu. Aura nie dopisała zuchom i harcerzom z hufca Warszawa-Żoliborz, ale pamiętając słowa Baden-Powella, skaut gwiżdże nawet w niepogodę. Trudno co prawda powiedzieć, żeby na tym zajęciu skupili się uczestnicy trzeciej edycji Obieży Świata. Chociaż o dwustu pięćdziesięciu harcerzach gwiżdżących na deszczu w Celestynowie pod Otwockiem mówiono by jeszcze przez wiele lat. Moc atrakcji zaplanowali organizatorzy. Interesujący jest już sam pomysł, aby Wenecję umieścić w mazowieckim lesie. To dopiero początek. Gwoździem programu okazuje się być karnawał.
Przede wszystkim na dziś wieczór szykowany jest spektakularny karnawał wenecki, który odbędzie się tutaj właśnie w tym urokliwym otoczeniu, który, które wszyscy możemy zobaczyć w tle. Będzie pokaz sztucznych ogni, będą weneckie pączki, bal w strojach weneckich, pokaz mimów.
Jednym z celów zlotu jest poznanie kultury i zwyczajów mieszkańców Włoch. Wielka gra z wieloma punktami, na których zuchy i harcerze empirycznie sprawdzali, jak radzą sobie w weneckich realiach, spodobała się najmłodszym uczestnikom. A co najbardziej?
E, no, robienie ciasta do pizzy.
Kolejny raz pokazaliśmy, że wyobraźnia nie zna granic i nawet w strugach deszczu zabawa może być wspaniała. A Wenecję przecież i tak zalewa woda.
Takich warsztatów jeszcze nie było. Pierwszy raz w historii chorągwi mazowieckiej i stołecznej odbyły się warsztaty zagraniczne Scouting Don't Miss It. Zajęcia po polsku, angielsku, czasem też węgiersku przygotowali zagraniczni pełnomocnicy. Chcieli pokazać nam sposoby łatwego nawiązania kontaktów ze skautami z całego świata. Czy im się to udało? W relacji Wojtka Puchacza.
Zagranica jest bliżej niż myślisz. Z takiego założenia wyszli organizatorzy warsztatów zagranicznych Scouting Don't Miss It. To pierwsze tego typu zajęcia w chorągwiach, które miały pokazać, że ponadnarodowe przedsięwzięcia są osiągalne dla każdego. Podczas weekendowych workshopów uczestnicy uzyskali kompletną wiedzę z zakresu organizacji współpracy międzynarodowej w swoich środowiskach. Poznali formy i możliwości wymiany, zdobyli podstawy pisania wniosków grantowych. Uczestnicząc w specjalnie przygotowanych grach, posiedli informacje o W O S M i W A K S. W piątek odbyło się spotkanie z Laszlo Schubertem, węgierskim skautem, który przedstawił aktualną sytuację na Węgrzech. Swoją prezentacją zachęcał do udziału w międzynarodowych zlotach.
No ja bym polecał zloty Europy Środkowo-Wschodniej. To są zloty organizowane przez kraje wyszehradzkie, czyli Polskę, Słowację, Czechy i Węgry. Są zloty, które są organizowane blisko, nie trzeba daleko jechać. Są to zloty tanie, więc nie trzeba się specjalnie wysilać przy zdobywaniu funduszy.
Ewa Lachiewicz-Walińska, kierownik Biura Zagranicznego G K Z H P, przybliżyła zadania, jakie stoją przed pełnomocnikiem do spraw zagranicznych, a komisarz zagraniczny Z H P Rafał Bednarczyk opowiedział o najważniejszych kierunkach współpracy zagranicznej w stowarzyszeniu. Organizatorzy przygotowali również spotkanie z Caroline Hampton, reprezentującą Girl Scouts of the U S A.
Takie warsztaty, myślę, są przydatne chociażby, żeby pokazać naszym harcerzom, że tak naprawdę zagranica jest blisko. Że my jesteśmy w tym skautingu, że tak naprawdę to wszystko jest do zrobienia, że taka wymiana międzynarodowa to jest niesamowita sprawa.
Warsztaty Scouting Don't Miss It będą odbywać się cyklicznie. Trwają prace nad kolejnymi edycjami imprezy. A czy twoja chorągiew robi dla ciebie coś skautowego? Pora spytać się o to swojego pełnomocnika zagranicznego. Telewizja Skaut, Wojtek Puchacz.
Busole, latarki, apteczki i ołówki to zaledwie garstka przedmiotów, które włożyli do plecaka uczestnicy pieszego rajdu Hubal. Po raz piętnasty na terenie Chorągwi Łódzkiej odbył się ten survivalowy wyścig o cenne nagrody, w którego organizacji palce maczali wojskowi. Mateusz Grodzicki.
Od dwudziestego dziewiątego kwietnia do drugiego maja na terenach województwa łódzkiego odbywała się plenerowa impreza znana powszechnie jako Rajd Hubal. Imprezę po raz piętnasty organizuje trzynasta samodzielna tomaszowska drużyna wędrownicza Plejady. Na start tego naprawdę trudnego rajdu zgłosiło się jedenaście patroli, w tym trzy na trasie wędrowniczej i osiem na trasie harcerskiej. Rajd jest jedną z trudniejszych survivalowych imprez w Chorągwi Łódzkiej. Uczestnicy co dzień przemierzali trasy, którymi wędrowali niegdyś Hubalczycy. Po drodze na uczestników czekało wiele punktów kontrolnych, które były związane z postacią Henryka Dobrzańskiego, skautingiem i pionierką. Jednym z ciekawszych zadań było podejście posterunku niemieckiego realistycznie odegranego przez grupę rekonstrukcyjną Batalion Tomaszów. Coroczny rajd Hubal ma niesamowitą oprawę, a drużyny walczą o replikę szabli Hubala i atrakcyjne nagrody. W tym roku pierwsze miejsce przyznano pięćdziesiątej czwartej Piotrkowskiej drużynie harcerskiej Płomienie. Henryk Dobrzański był pierwszym partyzantem Polski. Dobrze, że harcerze pamiętają o takiej postaci. Z Chorągwi Łódzkiej Mateusz Grodzicki.
Warty honorowe, służby pod pomnikami i obowiązkowo na przemarszach podczas różnych uroczystości. Coraz częściej harcerzy widać tylko jako dodatek do imprez. Jesteśmy, bo tak ładniej i patriotyczniej. trzeciego maja podczas miejskiego biegu po Warszawie kolejny raz ładnie wyglądaliśmy, trzymając flagi unijnych państw. Czy byliśmy tylko dodatkiem, czy ważnym elementem imprezy? Sprawdzał Wojtek Puchacz.
Pięć lat minęło od dnia, kiedy po raz pierwszy z pewnością mogliśmy o sobie powiedzieć: jesteśmy Europejczykami. pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku Polska dołączyła do państw, które od lat tworzą Unię Europejską. Podczas festynów i pikników można było dowiedzieć się więcej o państwach członkowskich, wygrać wiele nagród i zobaczyć, jak ma się harcerstwo.
trzeciego maja na dwudziestu siedmiu punktach trasy biegu od Konstytucji trzeciego maja do Unii Europejskiej harcerze z chorągwi stołecznej Z H P wskazywali biegnącym drogę. Każdy z nich trzymał flagę innego państwa członkowskiego, każdy z nich reprezentował inny z dwudziestu siedmiu krajów. Pięciokilometrowy bieg rozpoczął się o jedenastej, a już chwilę później każdy mógł wziąć udział w programie Pikniku Europejskiego przy Agricoli. Wśród wystawców pojawili się, tutaj chyba nowość, harcerze. Razem z maluchami tworzyli skautową mapę Europy, zachęcali do rozwiązywania skautowych łamigłówek, organizowali konkursy. Harcerskie stoisko okazało się jednym z najbardziej obleganych. Do udziału w konkursach ustawiały się kolejki. Warto więc zadać sobie pytanie, czy oto harcerstwo nie znalazło sobie ciekawego pomysłu na promocję. Nasz zapał gasi jednak nieco Tomasz Maracewicz.
O harcerstwie jest bardzo trudno mówić, bo e, mówienie o harcerstwie to jest mówienie o wartościach. A o wartościach nie powinno się mówić, tylko wartościom powinno się służyć. W związku z tym, no właśnie, jak tutaj pokazywać się, a nie sprzeniewierzyć się temu, co jest, co jest jakby treścią harcerskiej pracy. Mówimy o tym, że chcemy oddziaływać, w harcerstwie oddziałuje się pośrednio, czyli bardziej przez działanie niż mówienie, a w przekazie, w promocji bardziej chcemy pokazywać, opowiadać o sobie.
Pojawia się zatem pytanie, czy harcerstwo rzeczywiście potrzebuje promocji? Na pewno tak. Dziś każdy, kto chce się pokazać, jej potrzebuje. Niech jednak pomysły na dobry marketing rodzą się w działaniu. Telewizja Skaut, Wojtek Puchacz.
I zwycięzca jest już na mecie.